Ciężko się gra przeciwko chłopakom?
Tak.
A jak grasz przeciwko chłopakom, a potem grasz przeciwko dziewczynom, to widzisz pożytek z tego?
Tak.
Jaki jest ten pożytek?
Dlatego, bo jak gra się z chłopakami, to jest taka większa intensywność, a później z dziewczynami jest łatwiej.
No właśnie, dobrze, że to widzisz. Piąteczka. Ciężko się gra przeciwko chłopakom?
No, trochę.
A daje to progres potem w grze z dziewczynami?
Daje, bo oni są silniejsi, a zdarzają się dziewczyny, które są bardzo silne.
Czyli jak jesteś dziewczyną i myślisz sobie, e, nie będę przyjeżdżała na Players Camp, bo to są chłopaki, to, to jest dobre myślenie czy złe?
No złe.
Oczywiście, warto przyjeżdżać, nawet jak się jest dziewczyną, nawet jak się jest chłopakiem, warto po prostu przyjeżdżać na Players Camp.
Tak.
Jak gracie z dziewczętami, to st- stosujesz jakąś taryfę ulgową, czy nie bardzo?
Tak. Y, y, To zależy dużo od umiejętności, tak? Jeżeli umiejętności są na bardzo wysokim poziomie, staram się grać najmocniej, jak potrafię. Lecz jeżeli widzę, że e, moja przeciwniczka nie daje rady, odpuszczam.
O, dziewczyny, nie dajcie sobie odpuszczać, nie dajcie sobie w kaszę dmuchać, bo Adrian...
Czyli na maksa cały czas, tak? Dobrze, jasne, dobrze, wszystko poprawi się.
Tak, tak. Tylko jak grasz na maksa, tylko wtedy możesz podnosić swoje umiejętności przy okazji innych.
To prawda.
Więc patrzę na ciebie, gościu.
Dziękuję bardzo.